Cześć, witajcie. Dzisiaj otwieram kalendarz adwentowy z Revolution i jest to wersja 12-dniowa. We wczorajszym odcinku mogliście zobaczyć ten standardowy kalendarz Revolution na 25 dni i był naprawdę bardzo fajny, ale zrobię Wam taki spoiler, ten dzisiejszy 12-dniowy może być jeszcze fajniejszy, ponieważ będzie tutaj dużo paletek. I obydwa kalendarze znalazłam teraz w sklepie online na przecenie, więc wrzucam Wam link do tego na 25 dni i do tego na 12. Standardowo wrzucam Wam również link do sweterka, który mam na sobie. Pokazywałam Wam się w nim w wersji białej, teraz mam czarną, zobaczcie, można sobie go tak na 100% rozpiąć i wtedy mamy taką zwykłą, klasyczną wersję. Dobra, przechodzimy do otwierania.
Ten kalendarz adwentowy kosztuje 225 zł, ale znalazłam go na promocji i można dorwać go za 195 zł. W przeliczeniu za jedno okienko wychodzi 16 zł, ale słuchajcie, w niektórych znajduje się po kilka produktów, więc otwieramy pierwsze opakowanie i już widzicie, że mamy paletkę i w tej palecie znajdują się naprawdę bardzo duże cienie. Mówię specjalnie cienie, bo standardowo według przeznaczenia jest to paleta do konturowania oraz do rozświetlania, więc mamy tutaj dużo bronzerów, ale też i rozświetlaczy, ale zobaczcie, spokojnie można sobie wykonać makijaż oka taką paletą, więc mamy dwa w jednym i to mi się podoba. Jeśli chodzi o nazwę, jest to Glow Up i tak jak co roku wydaje mi się, że te kosmetyki są produkowane specjalnie pod kalendarz adwentowy numer 2, więc jest taka opcja, że po prostu mogą być one standardowo w sprzedaży niedostępne. Ja co roku otwieram te wersje kalendarzy adwentowych z Revolution 2, 12-dniową oraz właśnie 25-okienkową i powiem Wam, że ja bardzo lubię ten na 12 dni, wydaje mi się bardzo fajny. Tutaj mamy scrub do ust, peeling i jeśli chodzi o pojemność, jest to 8 ml. Okienko z numerem 3, a właściwie pudełeczko. Wiem, że niektórzy, którzy oglądają właśnie ten 12-dniowy kalendarz adwentowy, kupili ten na 25 dni, więc nie będę robiła spoilerów, ale jeżeli jesteście ciekawi, czy jakie rzeczy się powtarzają, to koniecznie zerknijcie właśnie na ten filmik, już jest na kanale. O, i mamy tutaj rzęsy. To się pierwszy raz zdarza, ja jeszcze nie widziałam w kalendarzu adwentowym z Revolution rzęs, więc jest to naprawdę ciekawe, ale powiem Wam, że te rzęsy moim zdaniem są naprawdę no gigantyczne. Jest to mocny, mocny efekt. Co myślicie? W ogóle używacie rzęs? Ja próbowałam tyle razy się nauczyć i szczerze nie wychodzi mi to, ale jednak makijaż z doklejonymi rzęsami, no to robi robotę. Czas na pudełeczko czwarte. I tak to bywa, że kupując kalendarze z Revolution powtarzają się, że tak powiem, typy produktów, tak? Ale tutaj naprawdę jest fajne zaskoczenie, więc oby tak dalej.
Mamy tutaj kredeczkę. Ej, jeszcze coś jednego. Uuu, dwa kosmetyki w jednym. To mi się podoba. Są to, słuchajcie, cienie w kredce. Zacznijmy od tego pierwszego. Taki lekko złotawy powinien być. Dokładnie. Myślę, że możemy wykorzystać je jako rozświetlacze. Nazwa to Hope. I teraz czas na drugi dzień. No słuchajcie, trzeba dokładnie sprawdzać, bo jest to niezła niespodzianka, że mogą być dwa produkty. Dobra, tutaj jest taki bardziej czerwonkawy. Nazwa to Love. No to piąteczka, naprawdę bardzo, bardzo duże opakowanie, a w środku znajduje się na pewno coś ciężkiego, od razu muszę przyznać. Mam pewien pomysł, co to może być, ale zaraz się dowiemy. Ciężko wyjąć. Coś się zacięło. Aha, dobra, <laughs> widzicie to? Jestem niezła. I mamy tutaj mgiełkę Fixing Spray, czyli nic innego jak mgiełka utrwalająca makijaż, ale również ona ma dawać efekt rozświetlenia. Podoba mi się, że naklejka właśnie na tej mgiełce jest identyczna jak grafika pudełeczek. Widać, że przyłożyli się i wszystko jest takie spójne. Pojemność tej mgiełki to 95 ml, więc na bank starczy na bardzo, bardzo długo. Numer 6. Jeśli chodzi o te kalendarze 12-dniowe, to jest fajna sprawa, ponieważ możemy sobie je otwierać co drugi dzień i tak specjalnie przełożyłam na drugą stronę, żeby nie robić tutaj od razu spoilerów, ale już wiemy, że jest paletka, <laughs> więc wyciągam ją tyłem i zobaczmy, jaka to paleta. Mamy tutaj, słuchajcie, paletę rozświetlaczy, czyli każdy produkt jest właśnie świecący, oprócz jednego, oprócz tego, więc możemy go wykorzystać jako bronzer. Tutaj mogą być róże, rozświetlacze, również cienie. Który Wam się najbardziej podoba? No ja chyba, słuchajcie, jestem za tym. Bardzo fajnie wygląda. Jeśli chodzi o nazwę, jest to Sweet Cheeks. Numer 7. Jestem ciekawa Waszego zdania. Czy jak kupujecie kalendarz adwentowy, chcecie mieć dużo różnych produktów, czy na przykład mniej, a bardziej konkretne? Ja zdecydowałabym się chyba na ten kalendarz, jeżeli miałabym wybierać spośród tych dwóch, mimo że jeszcze nie dokończyłam go otwierać, ale wolę konkretniejsze kalendarze. Coś mi tutaj nie wychodzi, utknął mi jakiś kosmetyk. I myślę, że ta szminka akurat nie jest zaskoczeniem, bo właśnie z tymi usteczkami bardzo często pojawiają się w kalendarzach adwentowych tych droższych, więc już Wam pokazuję jej kolor, jak ona wygląda, ale wydaje się być taka naprawdę bardzo uniwersalna. Tak, bardzo ładna. Jeżeli chodzi o moją szminkę, którą mam zawsze w każdym odcinku, to jest Charlotte Tilbury Pillow Talk i ta ma taki dość zbliżony odcień, ale jeżeli chcecie wiedzieć właśnie odnośnie mojej szminki więcej, to zawsze też zostawiam do niej link w opisie filmu. I ósemeczka, co dla nas przyszykowali, już szybciutko sprawdzamy. Czy to jakiś korektor? Może baza? O, to drugie. Mamy tutaj bazę pod cienie Ultimate. Także jeżeli chodzi o bazy, to też częsty gość w kalendarzach adwentowych, kolor to medium. Ja chciałabym korektor, ale wiem, że jakby jest to kalendarz adwentowy wypuszczany na cały świat, więc wiadomo, że są różne karnacje i korektor może nie każdemu by pasował. Dobra, przechodzimy sobie do dziewiąteczki. Tym razem pudełko naprawdę bardzo duże, ale powiem Wam, że nie jest jakoś bardzo ciężkie. Tutaj mi się coś wywróciło, a nie chcemy spoilerów. Widzicie, to jest taka podkładka, więc niektóre po prostu są mniejsze. Dobra, mamy tutaj kosmetyczkę. Kosmetyczka przedstawia się następująco. W środku jest pusta, jest to jakiś taki gadżecik i w środku opakowanie też jest puste, nic więcej nie mamy. Nie wiem, może coś dalej znajdziemy do kosmetyczki, przekonamy się. I dziesiąteczka. Tutaj okienko mniejsze, czyli mamy coś do tej kosmetyczki. Już wiem, co to może być. Słuchajcie, jest to zestaw pędzelków, więc w jednym okienku mieliśmy dwa produkty, a teraz mamy trzy, więc fajnie, fajnie. Te pędzelki z Revolution są naprawdę spoko i powiem Wam szczerze, że moim zdaniem można na spokojnie kupić dwa te kalendarze adwentowe i one fajnie będą się uzupełniały. Numer 11. W środeczku znajduje się tym razem jedna rzecz i jest to tusz do rzęs, więc fajnie. Można naprawdę tak wykonać cały makijaż. Mamy coś do ust, do oczu, do rzęs. Do brwi w sumie nie ma, ale można sobie użyć któryś z tych brązerów, cieni, wiecie, na spokojnie. Dobra, przechodzimy do tej dwunastki, która powinna być najciekawsza. No od razu Wam powiem, że mamy tutaj paletę, ale trzy palety w kalendarzu adwentowym. Super, każda do czego innego, więc mieliśmy róże, rozświetlacze, brązery, to teraz powinny być cienie do powiek i uwaga, tak się przedstawiają. No, fajne, fajne. Troszeczkę błyszczących, co bardzo lubię. I bym powiedziała, że taka fajna jesienna, ale też bardzo uniwersalna. Spójrzcie, ta strona lewa jest taka na maksa codzienna. Chcemy dodać coś innego, no to tutaj jest z czym poszaleć. Podoba mi się, bo te kolory naprawdę są takie do użytku codziennego, bo wiecie, często jest, nie wiem, jakieś tam róże, pomarańcze, niebieskości, zielenie i ciężko to wykorzystać w codziennym makijażu, natomiast uważam, że te cienie jak najbardziej się do tego nadadzą. I uwaga, oto wszystkie produkty z tego kalendarza adwentowego i jest ich aż 16, więc daje nam to w przeliczeniu około 13 zł za produkt. Moim zdaniem wygląda to naprawdę bardzo na bogato, tym bardziej te trzy wielkie palety.
Ciekawi mnie Wasza opinia, co Wy myślicie o tym kalendarzu, ale najbardziej ciekawi mnie, fajnie byłoby, żebyście obejrzeli właśnie te dwa filmy, ten poprzedni 25-dniowy i ten, i żebyście napisali mi takie porównanie, który Wam się bardziej podoba.
Jestem ciekawa, ja głosuję na ten, to jest moje osobiste zdanie, więc jeżeli ten odcinek Wam się podobał i macie ochotę skomentować, zapraszam do napisania błysk. Zobaczymy, kto uważnie oglądał. Pozdrawiamy Was z pieskiem. Poprosimy o zostawienie kciuka w górę, jeżeli lubicie ten odcinek, buźka. I do zobaczenia już jutro, bo codziennie o godzinie 19 dodaję nowe filmy. Pa!